Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych wag z prognozą na sierpień. Drogie wagi, jak zawsze mam intencję, aby dostarczyć Wam informacji, które mogą się przydać w nawigowaniu przez nadchodzące tygodnie. Popatrzmy wspólnie, jaka jest energia nadchodzącego miesiąca. Na co powinniście, drogie wagi, zwrócić uwagę. I już sobie sprawdzamy, co dla wag w sierpniu. Pamiętajcie, kochani, że odczyt jest kolektywny, więc weźcie tą część, która będzie z Wami rezonować. Mamy rycerza monet. Zobaczmy. Siódemka buław. Mamy kartę <clears throat> diabła, która tutaj przedstawiana jest jako ego i uwolnienie się z przekonań. I trójka buław. Drogie wagi, pierwsze pytanie do Was, czy macie może w koziorożcu księżyc, znak wschodzący, bo mamy tutaj kartę zodiakalnego koziorożca również, więc taka dodatkowa informacja. No i rozpocznijmy od tej karty diabła. W tej talii jest to karta ego, która pięknie nam mówi, że część z Was, drogie wagi, utknęła w pewnego rodzaju iluzji przekonań. I na tej karcie anioł swoim świetlistym mieczem pozwala uwolnić się kobiecie z tej iluzji przekonań, bo my mamy tendencję do przyjęcia pewnego rodzaju wizji świata, światopoglądu, systemu przekonań i potem wydaje nam się, że tak dokładnie wygląda świat i nic się z tym nie da zrobić. Kochani, mam poczucie, że Wasze przekonania bardzo Was blokują przed podjęciem bardzo też odważnych i skutkujących na przykład przeprowadzką decyzji. Trójka buław jest to karta planowania długofalowego i takiego planowania i takich wyborów, które mogą zmienić bieg Waszego życia. To mogą być wszelkiego rodzaju przeprowadzki. To mogą być różnego rodzaju oferty pracy, które będą wydawać się dla Was może zbyt ambitne, albo będziecie sobie myśleć, że to, co do Was teraz przychodzi, jest zbyt dobre i na przykład nie macie kompetencji, żeby kolokwialnie mówiąc ogarnąć temat. I mam też poczucie, że utknęliście właśnie w przekonaniach, w wierzeniach. Być może, słuchajcie, jest tu też kwestia tego typu, że część tutaj wag, tu jest kolejny komunikat, jest w toksycznych relacjach, w toksycznych związkach. Mam tutaj kartę diabła i siódemkę buław. Siódemka buław to jest pozycja obronna. To jest bardzo niewygodna pozycja długofalowo i mówi o osobie, która cały czas jest gotowa do walki i cały czas musi się szykować do tej walki i stać w gotowości. I bardzo często, jak czytam ludziom i wychodzi sprawa właśnie toksycznych związków, relacji, to pojawia się przy tym siódemka buław, która właśnie mówi o tym, że my jesteśmy wyczerpani też emocjonalnie przez to, że cały czas się bronimy, bronimy swojego zdania, walczymy. I tak naprawdę walczymy o siebie, o swoje przekonania i słuchajcie, jest takie teraz modne pojęcie gaslightingu, gdzie bardzo często w toksycznych relacjach ktoś próbuje dosłownie pokazać nam, że chyba oszaleliśmy i rzeczywistość zupełnie inaczej wygląda. I najczęściej narcyzi mają tendencję do odwracania kota ogonem i winni są w jakiejś sytuacji, a zrobią wszystko tak i powiedzą wszystko tak, że to my czujemy się na koniec winni. Kochani, jeżeli jesteście w takich sytuacjach, to sierpień będzie Was zapraszał do głębokiej analizy i do zostawienia tego, co nie jest po prostu wasze, nie jest dla Was dobre. Jeżeli myślicie, że nie jesteście w stanie wycofać się z tej relacji, z tego układu, to jak najbardziej jesteście, tylko musicie poprosić o pomoc. To może być pomoc bliskich ludzi, to może być pomoc duchowa, takie wsparcie. Jest tutaj pokazany anioł, który pomaga Wam, czyli nie musicie przechodzić tej ścieżki sami. Kochani, te decyzje takie dalekosiężne, te plany długoterminowe mogą się wiązać z samodzielnością w aspektach zawodowych. Rycerz monet jest dla mnie taką kartą własnej działalności. To jest taka pierwszy krok do tego, aby iść za głosem i realizować swój plan, robić to bardzo powoli, strategicznie, działać z rozwagą. I słuchajcie, rycerz monet to może być też energia osoby, która wkracza do waszego życia. To jest męska energia, bardzo spokojna, lojalna, pracowita, opiekuńcza, oddana. To jest osoba bardzo też pracowita, która zwraca uwagę na szczegóły. I mam tutaj właśnie dla Was, drogie wagi, takie trzy wybijające się informacje. Pierwsza z nich to jest wychodzenie z tych relacji, Toksycznych i to może być bardzo toksyczne i mniej toksyczne. To jest zawsze spektrum i my zawsze jesteśmy w spektrum, włącznie ze swoją płcią, bo część kobiet na przykład jest bardziej kobieca, część jest mniej kobieca, oczywiście w tym takim potocznym języku, natomiast my zawsze działamy w spektrum, tak? Więc ta toksyczność może być bardzo wysoka, mniej, natomiast dla osób, które są w takich relacjach, i to nie musi być damsko-męska relacja, to może być relacja z mamą, z teściową, z siostrą, bratem i tak dalej. To mogą być wszelkiego rodzaju relacje. Czas się temu przyjrzeć i zastanowić, czy chcemy być z tym ciężarem dalej, czy może czas poprzerywać więzy, które Was trzymają i nie pozwalają Wam ruszyć do przodu. Drugą wiadomością jest właśnie ta odpowiedź na oferty, które do Was przyjdą, abyście nie umniejszali sobie, nie umniejszały sobie, tylko naprawdę jeżeli czegoś pragniecie, czegoś chcecie, to po prostu w to idźcie. I kolejna informacja, dobry moment właśnie na pójście i zrobienie planów, jeżeli chodzi o decyzję związaną z własną działalnością, być może dodatkową działalnością, bo to nie musi być wszystko albo nic od razu. Tylko możecie sobie to wszystko na spokojnie zaplanować i sierpień może być takim miesiącem, gdzie pojawią się te pierwsze plany, pierwsze kroki. I ta czwarta informacja to jest wejście energii rycerza monet do waszego życia. Ktoś nowy może się pojawić. I myślę, że z rycerzem monet jest bardzo często tak, że my nie patrzymy na niego jak na partnera od razu. My bardziej go klasyfikujemy jako przyjaciela, jako kolegę, a dopiero potem ta miłość przychodzi powoli, tak? Bardzo często z przyjaźni. I słuchajcie, ja uwielbiam takie historie, bo uważam, że przyjaźń jest naprawdę fundamentem udanego związku i pomaga przetrwać różne momenty, a ciężkich momentów w życiu nie brakuje. Popatrzcie się jeszcze, rycerz mieczy. Okej. Sprawiedliwość. Drogie wagi, wasza karta. Wasza karta, pięknie. O kurczę, koło fortuny i paź monet. Słuchajcie, wróćmy do tego wątku zawodowego, bo on tutaj może nieść mniej emocji i zaraz będę u Was mówić. Drogie wagi, w ogóle miesiąc sierpień może Wam wywrócić, szczerze mówiąc, życie do góry nogami, bo mam raz, dwa, trzy arkana wielkie na stole, z czego jedno to jest koło fortuny, które zmienia bieg naszego życia, dosłownie. Karta diabła to jest w tym przypadku, to jest uwolnienie się od czegoś, co nas więziło, więc z dużym prawdopodobieństwem sierpień powoduje, że wyruszacie z impetem do przodu.
I kochani, to jest w końcu, to jest realizacja czegoś, na co czekaliście. Karta Sprawiedliwości tutaj też mówi mi o tym, że jeżeli czekacie na rozwiązanie spraw sądowo-prawnych, to one mogą właśnie w sierpniu szybciutko do Was przyjść. Jakieś sprawy mogą przyspieszyć i skończy się ten moment tłumaczenia tego wysiłku energetycznego, bo to zestawienie rycerza mieczy ze sprawiedliwością, siódemką buław może wskazywać dla części z Was, moi drodzy, na pozytywne i szybkie zakończenie spraw formalno-prawnych. To nie musi być tylko i wyłącznie sąd, to mogą być różne też decyzje urzędowe, które do tej pory z jakiejś przyczyny utknęły i choć ciężko sobie wyobrazić, że w sierpniu urzędowo sobie poradzimy, bo przecież wszyscy na urlopach, taki trochę martwy miesiąc, ale dla Was akurat, drogie wagi, pozytywne informacje, pewne rzeczy uda się w końcu dokończyć i domknąć. Kochani, jeżeli chodzi o te sprawy zawodowe, paź, rycerz monet, początek nowej drogi, początek nowych decyzji. Myślę, że zmienia się Wasze życie o 180 stopni. Wraz z kołem fortuny przychodzi coś z tak zwanego przeznaczenia. I u Was to koło chce się zakręcić, zwłaszcza dla osób, które utknęły w martwym punkcie i zastanawiają się, co to będzie, co to będzie. Będzie się działo, będą zmiany, będą nowe ścieżki, które będą wymagały od Was też mocnych, silnych decyzji i zaparcia, bo będziecie musieli się uczyć, drogie wagi. Dobra, no taki naprawdę silny miesiąc. Jeszcze Wasza karta się pojawia, więc zwróćcie uwagę zróbcie tą analizę relacji, czy coś już nie wymaga uwolnienia. Być może jesteście za długo w niektórych relacjach i czas ruszyć do przodu i to też może oznaczać, słuchajcie, miejsce pracy. Popatrzmy, co tutaj dla wag. Nadchodzi słońce. No oczywiście, że nadchodzi słońce z nieznanej ścieżki, z mojej talii kart. Moi drodzy, pamiętajcie, że po każdym bardzo trudnym okresie wychodzi słońce i to jest naturalne, że mamy te okresy, gdzie jesteśmy na dole i jesteśmy na górze. I ta karta mówi o tym, żeby nawet w tych najczarniejszych momentach nie tracić nadziei, bo burza, nawet jak trwa długo, to zawsze potem się przejaśnia i wychodzi słońce. I mam takie poczucie, że dla Was w sierpniu to nie będzie tylko symboliczne słoneczko bardzo ciepłe letnie, tylko autentycznie dla Was Zmierza, do Was idzie zmiana, duża zmiana z przeznaczenia, ruszacie do przodu, pozwalacie sobie zostawić to, co nie jest Wasze, rozwiązujecie sprawy, które utknęły, no i macie szansę też puścić energię nową do Waszego życia. To może być zarówno, tak jak mówiłam, rycerz monet, ale też rycerz mieczy, czyli taka szybka energia, ambitna, trygon ziemi, trygon powietrza, czyli Wasz, <laughs> drogie wagi. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze tylko z kart anielskich. Jeżeli macie jakieś pytanie, pomyślcie sobie, kochani. Ja już wyciągam karty. Jak nie macie pytania, to po prostu będzie to podpowiedź z talii anielskiej. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, podzielić się historią, dajcie koniecznie znać, jak to rezonuje. A na końcu filmu znajdziecie informacje o odczytach indywidualnych, na które zapraszam. Wielkie, szczęśliwe zmiany. No proszę, czy może być piękniejsza wiadomość? Wielkie, szczęśliwe zmiany. Dokładnie tak, koło fortuny dla Was, kochani. Fortuna kołem się toczy i dla Was będą to piękne, szczęśliwe zmiany w sierpniu. Szczęście, słońce, koło fortuny. Jestem o Was, drogie wagi, spokojna. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Wszystkiego dobrego. Zapraszam po więcej i jak zawsze do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're heat of the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.